Jaki był pierwszy czołg w historii?
Pierwszym pojazdem w historii był opancerzony stalowymi płytami pojazd Little Willie. Był opracowywany do pokonywania okopów, żeby być odpornym na ogień, na ogień broni ręcznej oraz broni maszynowej. Do sterowania służyła umieszczona z tyłu para kół na ruchomym ramieniu. Niestety w czasie prób polowych okazało się, że nie może się poruszać po nierównym terenie, jedynie z prędkością 3,5 na godzinę albo nawet wolniej, w zależności od terenu, 2 mile na godzinę. To był totalny koszmar.
Czy był praktyczny, był stosowany w jakichś walkach?
No, praktyczny. Praktyczny mógł być pod początek, czyli w 1915 roku, kiedy został wyprodukowany, aczkolwiek na pewno był prototypem i na nim się wzorowali, budując czołgi, które wygrały pierwszą wojnę, czyli Mark I, Mark II, Mark III i Mark IV oraz Mark V ostatecznie. Jednak sam on nie został użyty w żadnej walce, tylko stał w garażu i po prostu miało go podziwiać społeczeństwo brytyjskie, tak? Miał być celem, miał być takim symbolem takiej propagandy oraz miał też posługiwać się za prototyp oraz taki szablon budowy współczesnych wtedy czołgów. Zapraszam również na mój kanał LEGO Technic, na którym staram się odwzorować wszystkie te pojazdy z II i I wojny światowej z LEGO Technic, właśnie zmotoryzowane, zmechanizowane. Naprawdę jest co oglądać.